Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o historii, którą przeżyłem tydzień temu, czyli o wypadzie z Tarnowa do Mikołajek. Pojechały z nami trzy Renegade'y, trzy Mavericki i cztery Polarisy. Jak się bawiliśmy? Zobaczcie. Tak naprawdę ja startowałem z Forquada, bo tam się mój trak zaczynał, a w Tarnowie spotkałem się ze wszystkimi kumplami, przede wszystkim z grupy cztery na cztery i wyruszyliśmy w podróż. Start z Tarnowa siódma rano, planowo był szósta, ale trzeba, by, trzeba było wypić kawę. Z nas spokojnie nalajcie się przygotować do tego. Ruszyliśmy z małymi przygodami, bo przygody zawsze są. Jakiś tam Maverick, coś się troszeczkę popsuło, więc jeden z nas miał niestety taką przypadłość, że musiał startować później. Podjęliśmy taką decyzję, że, że, że pojedziemy, bo mieliśmy do pokonania czterysta pięćdziesiąt kilometrów jednego dnia po polskich, przede wszystkim szutrowych, polnych, troszeczkę leśnych drogach, omijając wszystkie zagrożenia, niebezpieczeństwa, przynajmniej tak próbowaliśmy, bo zawsze tak się staramy przejechać. Wychodzi różnie, takie życie, taki offroad, ale cel był w Łukowie, cel taki pośredni, bo celem, celem ostatecznym były Mikołajki, czyli podróż do oglądania rajdu W R C, który mieliśmy jako Polacy okazję gościć, który był chyba fantastycznym przeżyciem. Kto był, a wiem, że było Was dużo, to widział, co tam się działo. Pierwsza część trasy bardzo ciekawa, bardzo szybka trasa. Ja Maverickiem jechałem na lajcie, także ja się tam szczególnie nie rozpędzałem. Niektóre kłady widziałem, że śmigały, gdzieś mnie tam wyprzedzały, było fajnie. Mieszaliśmy się. Co ważne, byłem, byłem bardzo pozytywnie zaskoczony moimi przyjaciółmi, którzy jechali. Wszyscy już jeżdżą na Garminie, wszyscy, wszyscy mają traka, wszyscy widzą, gdzie mają skręcić, gdzie się pomylą na trasie, a nawet jeżeli trasa jest nieprzejezdna, bo taka zawsze się zdarza, jeżeli trak jest napisany, to potrafią się nawrócić, znaleźć jakiś objazd innym terenem, może asfaltem e, i dojechać. Cały czas to dziewięć pojazdów, bo dziesiąty chwilowo był, był, był e, niedysponowany, jechało, tasowało się, wyprzedzało, spotkaliśmy się na stacjach benzynowych, czasem gdzieś tam na, na drodze. Fantastycznie. Musieliśmy tak zrobić z tego też powodu, że bardzo się kurzyło. Kurz był sakramencki. No i jechać za jakimś dziesięć metrów to, to w ogóle nie wchodziło w grę, dlatego zaczęły się robić odcinki takie, że pomiędzy nami było po dwieście pięćset metrów, czyli zaczęliśmy się już gubić i przez to nawet ten, kto nie chciał używać nawigacji, to wręcz był do tej zmuszony, żeby jechać jakkolwiek komfortowo, to musiał się odsunąć. Dlatego dla wszystkich, którzy jeżdżą wyprawowo, którzy chcą jeździć, nieważne gdzie, dobra nawigacja, no nie znam innej jak Garmin i to nie jest lokowanie produktu, tylko tak jest, załatwia sprawę, bo wiesz, gdzie jest zakręt, wiesz, gdzie możesz skręcić, gdzie należy pojechać, gdzie możesz ewentualnie objechać. A żeby to dobrze zrobić, to trzeba było również zaplanować miejsca tankowania. Miejsca tankowania były, czyli stacje benzynowe były mniej więcej co sto do stu dwudziestu kilometrów roz-, rozlokowane.
Tam też, tak jak mówiłem, się zwykle spotykaliśmy, jakieś coś szybkiego do zjedzenia, coś szybkiego do wypicia zimnego e, i, poleci-, i leciliśmy dalej. Maverick akurat ma dodatkowe zbiorniki, ma dwa, dwa dwunastolitrowe zbiorniki, więc dzięki temu ja akurat nie musiałem zbyt często tankować. Kłady te, które zbiorników nie miały, musiały co, co do sto, sto, sto paręnaście kilometrów tankować, żeby zalecieć. czterysta pięćdziesiąt kilometrów tego dnia miało być zrobione prawie pięćset, bo zawsze dochodzi jakieś tam wywijasy, jakieś, jakieś tam tematy mało przejezdne, nadrabianie. O siódmej rano wystartowane, o osiemnastej zalogowałem się na hotelu. To był dobry czas, naprawdę. A na totalnym lajcie, tam nic nie było gonione, że musi być sto dwadzieścia na blacie i że tak będzie. Nie, było normalnie, kulturalnie przejechane. W Łukowie fantastyczny hotel, zresztą zobaczycie, e, spanko i następny dzień przygotowujemy się do kolejnego etapu, tak naprawdę ciekawszego etapu, bo zaczęły się już te podmazurskie tereny, e, gdzie te szutry już mają po cztery metry szerokości i wszystko widać i można się tam było wyszaleć troszeczkę bardziej. Dzień drugi, piątek, dojechaliśmy w te piękne mazurskie rejony. Byliśmy w starych sadach, czy w nowych sadach? W jakichś sadach byliśmy, zaraz to się zedytuję, w których sadach byliśmy w hotelu. Bardzo blisko odcinka super specjalnego w Mikołajkach. I już w piątek coś nas tknęło. Sobota rano wstajemy, co robić? Wiemy, że mamy odstawić już kłady i mamy jechać na odcinki i oglądać. Tylko co się okazało? W Mikołajkach, w Mikołajkach czy w okolicach Mikołajek wcale nie jest to takie proste, żeby się dostać. Wszędzie bilety, wszędzie drogi pozamykane. No to z moim kolegą Józefem wpadliśmy na wspaniały pomysł. Przejedźmy się zobaczyć, co słychać. Usiedliśmy w Mavericku, zobaczcie nagranie. I przejeżdżając koło odcinka super specjalnego w Mikołajkach, tego, gdzie dwa samochody równolegle ze sobą się ścigają w W R C, tak kulturalnie zobaczyliśmy, co słychać. Kolega mówi: Paweł, wjedźmy tam. Ja mówię: jak wjedźmy? No przecież tam są sędziowie, ochrona i w ogóle. A spróbujmy, zobaczymy. Wjechaliśmy, nikt o nic nie pytał. Przelecieliśmy trzykrotnie odcinek super specjalny. <laughs> Świetnie się przy tym bawiąc, zobaczcie. Nikt nam nic zupełnie nie powiedział. Na końcu kulturalnie podziękowaliśmy, powiedzieliśmy, że trasa jest odebrana i W R C może startować, bo bez tego mógłby się rajd nie odbyć, przynajmniej ten kolejny etap, prawda?
Takie, o, takie wyprawy odbywają się dzięki świetnym ludziom. Krzemas, dzięki za napisanie traka, był zacny. Józiu, dzięki za zorganizowanie, zorganizowanie całej ekipy. Jacuś, bez twojego transportu by pewnie tego nie było. Mareczku, ty wiesz. Tadek, e, oczywiście ogarniasz jak zawsze. Drugi Tadek był duszą towarzystwa. Był z nami Karol, mega człowiek. Mati, e, kto zna Matiego, ten wie, o kogo chodzi. Człowiek energia. E, był z nami jeszcze też e, Michał i o kim zapomniałem? No i jeszcze byłem i ja. Chyba więcej nas nie było, czyli było nas dziesięciu. Jeżeli kogoś nie wymieniłem, to serdecznie przepraszam. A oczywiście Jacuś, nasz jeszcze jeden kierowca, który jechał cały czas równolegle z nami lawetą, gdzieś tam był potrzebny może raz. No, dzięki temu, że był, to było ok i było do celu. A jeśli Ty chciałbyś się przejechać na taką czy inną wyprawę i nie wiesz, jak się przygotować, zapraszam do naszego sklepu forquad kropka p l, gdzie oprócz akcesoriów części do quada mamy również części do Mavericka i bo możemy doradzić, dopowiedzieć, co warto, co nie warto, jak to wszystko działa. Zapraszamy.